Świnoujście śpi. Jest 6:10, ja jadę z noclegu na miejsce startu. Jeszcze po drodze muszę jakąś żabkę zaliczyć. Wiatr na razie ucichł, ale zaczyna kropić deszcz. Zobaczymy, jak to będzie z tą pogodą. Jestem na promie, jadę na drugą stronę do biura zawodów, skąd jest start. Za 2 minuty startuję. Szósta grupa przed chwilą wyruszyła, ja jestem w siódmej. No i cóż, odwrotu już nie ma. Na razie jest ok. Wiatr całkowicie ucichł. Deszcz pada. A taka mocna mrzawka. Ale jest ok. Jedna z lepszych rzeczy, która dzisiaj mnie może spotkać, czyli jestem w Dziwnowie, opuszczam wyspę Wolin. Zdecydowanie mogę powiedzieć, że nienawidzę jeździć rowerem po wyspie Wolin. Kamienie, dziury, górki, pagórki, piachy, co jeszcze z tym dzisiejszą pogodą, z tym deszczem powoduje, że się robi bagno. Rower wygląda teraz jak wygląda. Ja go pucowałem 2 dni temu, żeby się świecił, a teraz wygląda to wszystko tak. Skrzypi łańcuch, przerzutki, hamulce. No tragedia jakaś po prostu. Ach, nienawidzę. Dobrze, że już opuszczam ten Wolin. Punkt widokowy między Pogorzelicą a Mrzeżynem. Sporo osób się tu zatrzymuje na odpoczynek, zjeść, coś wyregulować w rowerze. No i dalej w drogę.
Jestem już 5 km za Kołobrzegiem. Ekopark Wschodni. Przepiękna plaża. Piękne fale. Z drugiej strony ostoja ptaków. Też pięknie przyrodniczy teren. A przed chwilą w Kołobrzegu spotkałem się z Kasią. Z Kasią mieszkamy na Śląsku kilka kilometrów od siebie. Znamy się kilkanaście lat, ale jakoś od kilku miesięcy nie było okazji się spotkać. Ale jest, na końcu Polski, 700 km od domu. Kasia mi kibicowała pod latarnią morską w Kołobrzegu. Bardzo fajnie, bardzo przyjemna sytuacja. Pozdrawiam Cię, Kasia. Było mi bardzo miło Cię spotkać. Latarnia morska w Gąskach. Po tym jak kilkanaście dni temu wojewoda zachodniopomorski zamknął teren dla zwiedzających, więc nie ma też wstępu na latarnię w Świnoujściu. To właśnie to jest najwyższa w tej chwili latarnia na polskim wybrzeżu, na którą można wejść. Na tych polach rzepaku, które tu widać, miała kiedyś powstać elektrownia atomowa. Znaczy to była jedna z kilku lokalizacji brana pod uwagę. Dlatego mieszkańcy Gąsek postawili krzyż atomowy. No i można powiedzieć, że sobie wymodlili, bo elektrowni atomowej już tu nie będzie. Wiadomo, bo już wybrali inne lokalizacje. Jest kryzys mały. 190 km w nogach. Za parę minut będzie 10 godzin. No i co? Tyłek boli, lewe kolano trochę boli. Do miejsca noclegu jeszcze kilkadziesiąt kilometrów. Nie, jest niełatwo dzisiaj. Droga jeszcze do tego taka kijowa. Jakaś stara kostka, dziury porozjeżdżane, bo zrywka drewna jest. Nie, no jest ciężko. No ale dobra, trzeba te kilkanaście kilometrów jeszcze dać radę i będzie spanie.